Sieć Badawcza Łukasiewicz to organizacja skupiająca 22 instytuty badawcze realizujące prace badawczo-rozwojowe na rzecz biznesu. Opracowujemy nowe technologie, opracowujemy rozwiązania poprawiające istniejące technologie, zajmujemy się certyfikacją, zajmujemy się standaryzacją, a więc jesteśmy też w stanie dostarczać potrzebnego wsparcia produktów, rozwiązań instytucjom państwowym, chociażby w obszarze cyfryzacji czy w obszarze biotechnologii. Powstanie Sieci Badawczej Łukasiewicz było możliwe dzięki mądrej i odważnej decyzji politycznej. I bez względu na to, jak oceniamy polityków, to ja z całą odpowiedzialnością mówię, że była to decyzja mądra i odważna. Ta decyzja nie była wspierana przez wszystkich, ale dzięki podjętej kilka lat temu decyzji udało się połączyć instytuty, zwiększyć ich efektywność i to jest przede wszystkim efekt utworzenia Sieci Badawczej Łukasiewicz. A więc jesteśmy w stanie współpracować pomiędzy instytutami, jesteśmy w stanie optymalizować wszystko to, co jest naturalnym, administracyjnym czy biurokratycznym obciążeniem w działaniu każdej jednostki badawczej, każdej jednostki naukowej. Jesteśmy w stanie dzięki temu być bliżej klienta, być szybsi, być sprawniejsi, być lepszym partnerem do współpracy. Klient definiuje problem. Nasze zespoły naukowe zastanawiają się nad tym, czy ten problem można rozwiązać poprzez opracowanie nowej technologii, nowego rozwiązania technicznego. Jeśli tak, proponujemy klientowi określony model finansowania, decydujemy o tym, jak dzielić własność intelektualną, kreujemy to rozwiązanie, testujemy to rozwiązanie i dostarczamy je klientowi.
Sieć Badawcza Łukasiewicz, Przemysłowy Instytut Motoryzacji, jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się badaniami w obszarze technologii motoryzacyjnych. I w ramach tego centrum mamy dwa podstawowe filary naszej działalności. To jest zespół laboratoriów oraz grupy badawcze. Potrzeby przedsiębiorców są różne, natomiast oczywiście zgłaszają się do nas producenci, którzy mają pomysł na nowe technologie, na doskonalenie własnych wyrobów, a my organizujemy projekt badawczy, badawczo-rozwojowy, który ma doprowadzić do tego, że wyrób producenta będzie lepszy. Dzisiaj mamy szereg zapytań w kontekście testowania pakietów bateryjnych czy magazynów energii dla pojazdów elektrycznych. Niestety branża motoryzacyjna ma to do siebie, że w wielu przypadkach dopuszczenie do rynku jest możliwe tylko po uzyskaniu homologacji. My ten cel pomagamy osiągnąć producentom poprzez obsługę procesów homologacyjnych oraz wykonywanie badań niezbędnych dla tego potwierdzenia.
Pojazd, który stoi za nami, jest to samochód elektryczny wyposażony w elementy, które umożliwiają prowadzenie prac rozwojowych w zakresie jego autonomizacji. Dzisiaj dzięki zrealizowaniu dużej strategicznej dla nas inwestycji dysponujemy komorą kompatybilności elektromagnetycznej. Obecnie jest to unikatowa komora ze względu na swoje rozmiary i nasze możliwości badawcze, ponieważ sama komora jest również wyposażona w aparaturę umożliwiającą testowanie zarówno całych dużych pojazdów, ale również ich wyposażenia w kontekście tej kompatybilności. To wyposażenie służy m.in. do tego, aby takie testy zgodne z wymaganiami można było realizować już dla układów wspierających pracę kierowcy. Przygotowujemy się do testowania układów autonomizacji i automatyzacji transportu. Dzisiaj jesteśmy na etapie uruchamiania inwestycji, które zapewnią nam pozyskanie wyposażenia niezbędnego do przeprowadzenia szeregu takich testów, aby producent mógł uzyskać homologację na własny produkt w postaci magazynu energii do pojazdu elektrycznego. Dzisiaj Instytut Łukasiewicz-PIMOT jest w elitarnym klubie Instytutów Łukasiewicza, które działały do tej pory niezależnie. Dzisiaj jesteśmy w jednej sieci badawczej, czyli możemy kumulować nasz potencjał badawczy, aby zrealizować określony cel badawczy lub określoną usługę wspólnie, czego do tej pory nie mogliśmy robić w tak uproszczonej postaci.
22 instytuty prowadzą badania w kilkudziesięciu dziedzinach. To, co jest wielką siłą Łukasiewicza, to też fakt, że sieć łączy te kompetencje. Czym zajmuje się Centrum Łukasiewicz? Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Z perspektywy instytutów, dyrektorów i moich kolegów pewnie zajmuje się utrudnianiem im życia. Z mojej perspektywy zajmuje się tym, żeby standardy funkcjonowania sieci były jak najbardziej efektywne, by te instytuty, w których jest obszar do poprawy efektywności, jak najintensywniej, jak najagresywniej tę swoją efektywność poprawiały. Centrum zajmuje się również tym, by koordynować pracę między instytutami, by wykorzystywać to, że skoro łączymy w naszej działalności kilkadziesiąt różnych dyscyplin, to potrzebna jest koordynacja, która pozwala wydobyć wszystkie zalety multidyscyplinarności sieci badawczych. Nasz największy klient to General Electric, amerykańska firma pracująca w obszarze zaawansowanych technologii, która uznała, że Łukasiewicz jest w stanie dostarczyć jej atrakcyjne rozwiązania. Nie będę podawał przykładów tak zapierających dech w piersiach jak rakiety przeciwlotnicze czy odzyskiwanie złota ze złomu elektronicznego. Podam przykład dużo bardziej banalny, ale jednocześnie mój ulubiony – cebula. Otóż wyobraźcie sobie Państwo, że przy obieraniu, przemysłowym obieraniu cebuli tracimy około 40% jej masy.
To nie jest problemem, kiedy obieramy 3 cebule w domu. Kiedy obieramy 300 ton cebuli miesięcznie, to już robi się problem. Technologia opracowana przez Łukasiewicza umożliwiła zredukowanie strat z 40% do, uwaga, 7%. Z perspektywy przedsiębiorcy, który kupuje i dostarcza przetwórcom setki ton cebuli rocznie, to są realne pieniądze, które zostają w firmie, które on może zainwestować. Korzystanie z Łukasiewicza po prostu się opłaca. Najważniejsze plany Łukasiewicza to sformułowanie nowej strategii. Tę strategię chcemy oprzeć na dwóch filarach. Po pierwsze, uruchomienie kilku, nie bardzo wielu, kilku strategicznych programów badawczych, w wyniku których opracujemy grupę technologii istotnie podnoszących konkurencyjność polskiej gospodarki. Koncentracja wysiłku, koncentracja zasobów, koncentracja pieniędzy po to, żeby w perspektywie 5-10 lat opracować polskie technologie, które istotnie zwiększą konkurencyjność naszego biznesu. To filar pierwszy. Filar drugi to umiędzynarodowienie sieci. Chcemy, by jak największa część naszych zespołów badawczych składała się z osób powracających z zagranicy bądź przyjeżdżających do nas z zagranicy. Bardzo wierzymy w to, że ekspozycja na międzynarodową konkurencję, na międzynarodową wymianę talentów podniesie nasze kompetencje i lepiej będzie służyła naszemu odbiorcy, naszemu klientowi, biznesowi i przemysłowi.